Serek wiejski, niepozorny produkt, który ma rzeszę fanów, kryje w sobie prawdziwą kulinarną moc. Nie chodzi tutaj o jego smak, ale o przepisy, które można wykonać za jego pomocą. Będziecie zaskoczeni, to Wam gwarantuję. I takie odjechane przepisy, nieszablonowe podejście do gotowania pyszności, których świat nie widział, znajdziecie też na kanale Pobite Gary, gdzie czeka na Was pierwszy sezon zakręconych przepisów. Dołączcie więc do naszej ekipy.
Czas wejść do kuchni i zrobić coś w amerykańskim stylu, ale z takim polskim akcentem. Dlatego właśnie biorę się za pankejki wykonane w głównej mierze z serka wiejskiego. Zaczynam od przełożenia do kielicha blendera wspomnianego serka, tak ze 250 gramów w zupełności wystarczy, a do serka dodaję jeszcze 75 gramów płatków owsianych. Kto nie lubi płatków owsianych, może zastąpić je oczywiście innymi, dowolnymi. Poeksperymentujcie, a na pewno w kuchni znajdziecie coś dobrego dla siebie. Do środka dodaję jeszcze pół łyżeczki cynamonu, łyżeczkę ekstraktu waniliowego oraz 3 jajka. Nie masz jaj? No to też nie jest kłopot, bo oczywiście 2 jajka możemy lifehackiem takim sprytnym zastąpić jednym bananem. No i pora teraz to wszystko zmiksować. Blender idzie w ruch i miksujemy wszystko tak, aby powstała jednolita masa. No dobra, pozostaje nam już tylko przerzucić masę na patelnię, zrobić niewielkie placuszki, no i Ameryko, witaj! Przelewam więc czym prędzej ciasto na patelkę z olejem i smażę wszystko na złoty kolor. Przydałyby się tutaj fanfary, którymi zakończylibyśmy cały proces przygotowywania tych pancake'ów. Jak widzieliście, przepis banał, wszystko tylko wymieszane w blenderze, wrzucone na patelnię, bez mąki, bez mleka, inna wersja, a jakże fajna.
Temat już znacie, wiecie, że dzisiaj robimy przepisy z serka wiejskiego, ale zanim ja tam przedstawię, co będę robił, powiem Wam jedną historię właśnie związaną z serkiem wiejskim. Mamy tutaj w pracy tego kumpla, który dosyć często je serek wiejski. Niby nic dziwnego, prawda? No każdy z nas czasem sobie tam serek wiejski wciągnie, nie? I któregoś dnia siedzimy sobie na przerwie, je ten serek, je i mówi, kurde, coś za słony. Wpierdzielił prawie całe, mówi, no nie, wczoraj też był jakiś słony. No nie mogę, nie? I my patrzymy, co się dzieje. On chwyta za telefon, dzwoni na infolinię producenta tego serka i zaczyna mówić, że jest stałym klientem, że tyle lat już kupuje, że zawsze po 10 sztuk, w niedzielę robi na cały tydzień i tak dalej. No i że mają jakąś słoną partię czy coś, nie? Babka mówi, że w porządku, w porządku, coś tam przyjęła to zgłoszenie, a on mówi, no to wie pani co, to może ja zdjęcie wyślę, nie? <laughs> A babka przez telefon, ale wie pan co, nie potrzeba, bo za pomocą zdjęcia i tak nie będę w stanie stwierdzić, czy on jest za słony. <laughs> No ale nic, rozłączył się i mówi, dobra, to teraz czekam, aż mi przyślą darmową paletę. Jeszcze jej nie dostał, ale zobaczymy. Jak przyślę, to będziemy wciągać. A póki co zobaczcie, co przygotowałem właśnie z serka wiejskiego. Najpierw główny bohater, czyli serek. Przekładam go do miski w ilości 250 gramów i rozgniatam widelcem. Następnie dodaję 3 jajka, 2 łyżki cukru oraz łyżeczkę ekstraktu waniliowego. Całość oczywiście dokładnie mieszam. Do tych składników przesiewam 200 gramów mąki pszennej z łyżeczką sody oczyszczonej. I tak warto tutaj przesiać mąkę. Do miski ścieram też skórkę z cytryny i ponownie mieszam. Gotowe ciasto niewielkimi partiami wrzucam na gorący olej, korzystając przy tym z łyżeczek, a kiedy pączki nabiorą złotego koloru, przekładam je na ręcznik papierowy. Jak sami wiecie, przepisów na pączki jest bardzo dużo, co zresztą możecie zobaczyć po naszych filmach, które robiliśmy na Tłusty Czwartek, które będą gdzieś tutaj, żeby można było sobie obczaić inne przepisy. Ale te pączki z serka wiejskiego, no są po prostu wyjątkowe. Pierwszy raz je robiłem i jak tylko spróbowałem pierwszego, to miałem takie wrażenie, jakbym miał taką delikatną chmurkę otoczoną chrupiącą skórką. Bardzo fajnym dodatkiem do nich jest dżemik, oczywiście można też je polać czekoladą, posypać cukrem pudrem, różne kombinacje, ale już one same w sobie są genialne. Koniecznie zróbcie, koniecznie spróbujcie, koniecznie kogoś poczęstujcie.
Sernik. Każdy kocha sernik. Dziś pokażę Wam naprawdę genialny przepis, który z pewnością zachwyci Wasze podniebienia. Oglądajcie uważnie. Zacznijmy od ciasta. W tym celu do kielicha blendera wrzucam 200 g herbatników pełnoziarnistych i mielę je na drobny pył. Następnie całość przesypuję do miski i dodaję pół łyżeczki cynamonu, 50 g cukru pudru oraz 100 g rozpuszczonego masła. Składniki dokładnie mieszam, po czym przekładam na blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia. Ok, teraz do miski miksera przekładam 500 g serka wiejskiego i dodaję 200 g jogurtu greckiego. Całość zaczynam ucierać, po czym dodaję dwa całe jajka, 50 ml syropu klonowego, łyżeczkę ekstraktu waniliowego oraz dwie łyżki mąki. Gotową masę serową przelewam na ciasto i całość wkładam do piekarnika. No i ciasto teraz będzie się piekło przez około godzinkę w 180 stopniach. My w tym czasie zajmiemy się sosem porzeczkowym. Lecimy. Do garnka wsypuję 200 g mrożonych czarnych porzeczek, dodaję 100 g cukru białego oraz 100 ml herbaty owocowej. W moim przypadku jest to malinowa. Całość podgrzewam, a kiedy płyn odparuje, dodaję łyżeczkę mąki ziemniaczanej, aby powstał żel. Upieczone ciasto pozostało polać moim sosem porzeczkowym i deser gotowy. Co tu dużo gadać, jak dla mnie jest to prawdziwe arcydzieło i szczerze polecam Wam wypróbować ten przepis.
Ziomble, wydaje mi się, że powoli już przekonujecie się do tego, że z serka wiejskiego można zrobić prawie wszystko. I pomyślałem, że odczaruję zupę z dzieciństwa. Pamiętam, jak było gorąco, babcia zawsze mi ją wciskała, a ja jej nienawidziłem. To znaczy, nienawidziłem zupy oczywiście, nie babci. Mowa o chłodniku. Dlatego dzisiaj zrobię jego wersję, która podejdzie mi na ząb i myślę, że Wam też będzie się podobało i smakowało. Oglądajcie. Do miski przekładam pomidor bez skórki oraz dwa pokrojone ząbki czosnku. Teraz dolewam dwie łyżki oliwy z oliwek i całość blenduję. Składniki doprawiam solą i pieprzem, po czym dodaję 250 g serka wiejskiego. Do miski wsypuję jeszcze 100 g tartego parmezanu i całość ponownie miksuję. Aby nasz chłodnik nie był zbyt gęsty, dolewam około 100 ml wody i dla smaku oraz koloru dosypuję jeszcze suszoną paprykę. Po zmiksowaniu dodaję trochę posiekanej bazylii i nasze danie jest gotowe. Słuchajcie, chłodniczek, czosneczek, grzaneczka, czego więcej wymagać od tak przepysznej zupy. Wezmę malutko, bo będę się jeszcze dzisiaj całował, ale wy spokojnie możecie opierdzielić całą taką miskę. Naprawdę pyszne.
Poczekaj jeszcze chwilę, daj z minutkę czasu, bo mam Ci coś ważnego do powiedzenia. Na początku wspomniałem o kanale Pobite Gary, nie bez powodu. Oprócz tego, że macie tam mnóstwo ciekawych przepisów, od których szczena opada, to wspólnie pomagamy też innym, tym najbardziej potrzebującym. Po pierwszym sezonie odcinków udało nam się stworzyć zbiórkę i przekazać na nią 10 tysięcy złotych. Ale chcemy podwoić tą kwotę. I to właśnie z Twoją pomocą. Wystarczy drobna wpłata, symboliczna piątka, dwójka, czy nawet złotówka. A jeśli nie to, to chociaż subskrypcja na kanale Pobite Gary, bo z Twoich wyświetleń reklam na odcinkach możemy właśnie pomagać innym. Link do zbiórki znajdziesz w opisie. A mi pozostaje tylko podziękować Ci za otwarcie swojego serducha. A teraz wracajmy do odcinka.
Dziś na ząb zaproponuję Wam szybką i smaczną przekąskę. A co? Spokojnie, zaraz zobaczycie. Do miski przerzucam 150 g ugotowanych ziemniaków, 200 g serka wiejskiego i całość dokładnie zagniatam. Teraz wsypuję 5 łyżek mąki kukurydzianej, łyżeczkę czosnku, odrobinę kolendry oraz szczyptę soli. I aby życie miało smaczek, dodam posiekaną drobno zieloną papryczkę chili. Ponownie z pełną starannością wszystko mieszam. Słuchajcie, nie spodziewałem się, że to już będzie tak ładnie pachniało, ale to nieistotne. Teraz biorę, podgrzewam olej na palniczku i biorę się za robienie kuleczek. Tak przygotowane kuleczki obtaczam w mące kukurydzianej i wrzucam do gorącego oleju. Na koniec zbijam patyczki i gotowe. Jeżeli chcecie więcej fajnych przepisów, wpadajcie na nasz nowy kanał Pobite Gary. Gotujemy tam z przymrużeniem języka. Tymczasem wracając do moich kuleczek, powiem Wam tak, są pyszne, chrupiące, tylko jest jeden z nimi mały problem. Za szybko znikają.
I co? Serek wiejski daje radę, co nie? Pamiętajcie o zbiórce, którą dzięki Wam niebawem uda się zakończyć. A po więcej niesamowitych, fantastycznych i wyjątkowo dobrych przepisów zapraszam na kanał Pobite Gary, gdzie już za 2 tygodnie startuje nowy sezon z nowymi odcinkami. Do zobaczenia.